Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku naszego magazynu StudioKlasa. No i przechodzimy już do tego, co działo się w miniony weekend w klasowych rozgrywkach. Na początek pierwsza grupa klasy okręgowej i tutaj na czele pozostaje Tęcza Biskupiec, która wygrała na wyjeździe trzy do zera z Pojezierzem Prostki. Na drugim miejscu jest Rominta Gołdap, a na trzecim Rona zero trzy Ełk, która w bardzo ciekawym meczu w tej serii spotkań wygrała aż trzy do zera z Węgorią Węgorzewo. I druga grupa, tutaj na czele pozostaje Olimpia Olsztynek, która wygrała trzy zero na wyjeździe z M K S-em Miłakowo. Na drugim miejscu jest natomiast Polonia Pasłęk, która w tej serii spotkań bardzo wysoko, bo aż czternaście do dwóch wygrała z Kormoranem Zwierzewo, więc no ten wynik wzbudza zachwyt. A na podium pozostaje Osa Biskupiec, która wygrała na wyjeździe dwa jeden z Czarnymi Rudzienice. Klasyfikacja strzelców klasy okręgowej. W pierwszej grupie na czele Marcin Spirydon trzynaście bramek na koncie, na drugim miejscu Dariusz Gołębiowski dwanaście bramek i w drugiej grupie przedstawiciele Polonii Pasłęk na czele, na pierwszym miejscu Radosław Lenart osiemnaście bramek i Jakub Błażewicz, który czternastokrotnie pokonał bramkarza rywali. Przechodzimy już do multimediów z klasy okręgowej i na początek mecz M K S Miłakowo Olimpia Olsztynek i tu mamy bramkę z tego meczu, jaką strzelił Radosław Pisarkiewicz. Bramka ta no, zapewniła to, że Olimpia Olsztynek wygrała ten mecz trzy do zera. Spotkanie Unia Susz Radomiak Radomno i bramka Krzysztof, Krystiana, przepraszam, Stańca z tego meczu. Naprawdę bardzo dobre dośrodkowanie i świetne wykończenie tej sytuacji. Była to bramka na dwa do zera, czyli bramka, która praktycznie zamknęła to spotkanie i to Unia ten mecz wygrała. Spotkanie Płomień Turznica Tęcza Miłomłyn i tutaj bramka Łukasza Świgonia dla drużyny z Turznicy. Z tego spotkania widzimy, że był to kapitalny pressing, dobry doskok do rywala, no i też świetne uderzenie z pierwszej piłki, przy którym bramkarz był praktycznie bezradny. Spotkanie Tęcza Biskupiec z Pojezierzem Prostki, o którym już mówiliśmy, że Tęcza ten mecz wygrała, a tu mamy radość Tęczy po tym spotkaniu. Zwycięstwo trzy do zera, jest lider w tabeli, widać, że Tęcza chce po roku przerwy jak najszybciej wrócić do formy czwartej ligi i na razie jest na dobrej drodze do tego celu. Teraz mamy drużynę Żagiel Piecki i tutaj mamy taką radość drużyny Żagiel Piecki, ale radość z autobusu. Takich materiałów jeszcze u nas nie było, a otrzymaliśmy taki materiał na naszego Facebooka, więc chcemy Wam pokazać, jak drużyna z Piecek bawi się po wygranym spotkaniu, wracając do domu.
I teraz przechodzimy już do A-klasy. Na początek pierwsza grupa A-klasy i tutaj kolejne zwycięstwo odniosła Kresowia Górowo Iławeckie, która wygrała cztery jeden z Mazurem Wydminy i jest na drugim miejscu w tabeli. Kontaktu ze ścisłą czołówką nie traci Mazur Pisz, który nie bez problemów, ale wygrał trzy do dwóch na wyjeździe z drużyną Tempo Ramsowo-Wipsowo. No i ma tylko trzy punkty straty do lidera z Mikołajek. Druga grupa, no i tutaj pierwsze punkty w tym sezonie stracił Barka Stolkmicko, który tylko zremisował u siebie z Pamą Powodowo jeden do jednego, a w innych takich ciekawych meczach gdzieś tam u góry tabeli Agat Jegłownik wygrał trzy jeden z Wałszą Pieniężno, a Warmiak Łukta przegrał zero do czterech z drużyną Jastrząb Ględy. Trzecia grupa, tutaj mamy na czele drużynę Błękitnych Stary Olsztyn, która w meczu na szczycie wygrała jeden do zera z S K S-em Szczytno. Na drugie miejsce awansowała natomiast K S dwa tysiące dziesięć Wrzesina, która wygrała na wyjeździe aż siedem do zera z K S Łęgajny. No i także bardzo wysokie zwycięstwo odniosła Fortuna Gągławki, która wygrała osiem do dwóch z Wałpuszą zero siedem Jesionowiec. I czwarta grupa A-klasy na czele Orzeł Janowiec Kościelny w dalszym ciągu, chociaż w tej serii spotkań Orzeł dosyć niespodziewanie przegrał u siebie z Osą Ząbrowo. Ważne zwycięstwo zanotował natomiast M K S Działdowo i dzięki temu zbliżył się do lidera na tylko jeden punkt, ale jak widzimy, sytuacja w tej grupie jest niezwykle wyrównana i pomiędzy pierwszym Orłem Janowiec Kościelny a czwartym Konstraktem Lubawa są tylko trzy punkty różnicy, więc tutaj na pewno zespoły będą się jeszcze przetasowywać do końca sezonu. I klasyfikacja strzelców A-klasy. W pierwszej grupie na czele Kacper Serowik, dziewięć bramek na koncie, w drugiej grupie Sebastian Kozłowski dziesięć goli. Trzecia grupa to zdecydowane liderowanie Grzegorza Metery, który ma aż dwadzieścia jeden bramek na swoim koncie w tym sezonie. No i w czwartej grupie prowadzi w tej klasyfikacji Łukasz Łaszczyk, który jedenastokrotnie pokonał bramkarza rywali. I multimedia za klasy. Zaczniemy od spotkania Fortuna Gągławki Wałpusza zero siedem Jesionowiec. No i tutaj bramka Krzysztofa Ciarkowskiego dla Fortuny z tego meczu, bramka strzelona przewrotką, więc no bardzo ładne uderzenie, trudne i no warte na pewno pokazania w naszym magazynie. Spotkanie G L K S Jonkowo, G K S Szczytno i bramka Arkadiusz, autorstwa Arkadiusza Wnuka z tego meczu dla drużyny ze Szczytna. To już była końcówka spotkania, drużyna z Jonkowa się odkryła, no i taka bramka strzelona praktycznie z kontry, która zamykała to spotkanie. Spotkanie Iskra Narzym z Welem Lidzbark.
I tutaj kapitalny rajd Mateusza Rynkowskiego, który wyłożył tą piłkę do Grzegorza Gutkowskiego, no i ten już na pustą bramkę skierował piłkę właśnie i no kapitalna akcja, która dała gola dla drużyny z Narzymia. I tutaj w tym meczu taka ciekawostka, bo w drużynie Iskry wystąpił Krzysztof Pieckowski wraz ze swoim synem, a w, w przeciwnikach, czyli w Welu Lidzbark, także wystąpił syn Krzysztofa Pieckowskiego, więc to był taki, można powiedzieć, rodzinny pojedynek. I spotkanie Tempo Ramsowo-Wipsowo Mazur Pisz. I tu mamy bramkę najpierw Krzysztofa Sosnowskiego dla drużyny Tempo Ramsowo-Wipsowo, ale mamy także gola Mateusza Sokołowskiego dla drużyny z Pisza. I co ciekawe, no te obydwa filmy otrzymaliśmy od dwóch drużyn, taka ciekawostka, więc jedna i druga drużyna nam takie filmy przesłała ze swoimi bramkami, więc naprawdę bardzo fajnie. No i Mazur to spotkanie, jak już wspominaliśmy, wygrał trzy do dwóch. Spotkanie K S Mroczno, M K S Działdowo. I tutaj mamy bramkę Piotra Dunajskiego z tego meczu dla drużyny z Działdowa. M K S dosyć pewnie to spotkanie wygrał i jest w ścisłej czołówce ligowej tabeli. Spotkanie Warmia Kłukta, Jastrząb Ględy. No i tutaj był to mecz, który wygrał Jastrząb aż cztery do zera na wyjeździe. Mamy wszystkie cztery bramki z tego meczu strzelone przez Kacpra Dąbrowskiego, Kamila Łapińskiego, Kornela Wiśniewskiego i Kacpra Rozumka. Był to ważny mecz, była fajna oprawa kibiców na tym spotkaniu, więc warto było wszystkie te bramki zaprezentować w naszym magazynie. I przechodzimy już do B-klasy. Na początek w pierwszej grupie B-klasy Węgoria Węg- dwa Węgorzewo jest na czele, która wygrała aż cztery jeden na wyjeździe z U K S Mini Soccer Akademii Mrągowo. Na drugim miejscu natomiast znajduje się Pogoń Ryn, która w meczu dosyć ciekawym wygrała z rezerwami Mamr Giżycko dwa do zera. I druga grupa B-klasy i tutaj no, na pierwszy rzut oka widzimy wynik meczu Dąb Kadyny Warmia Elbląg. Ten wynik to dwadzieścia cztery do zera, więc wynik, który nie zdarza się na piłkarskich boiskach, ale nawet chyba na hokejowych boiskach, więc naprawdę wielkie gratulacje dla drużyny z Kadyn. Więcej o tym meczu i o tej drużynie w rozmowie z naszym gościem. A widzimy tutaj, że na drugim miejscu jest U K S Junior Świątki, który w tej serii spotkań wygrał cztery do zera z Czarnymi Małdyty na wyjeździe. No i te dwie drużyny troszeczkę, Dąb Kadyny i U K S Junior Świątki, trochę odskoczyły od reszty stawki. Kolejna grupa B-klasy, tutaj na czele Orzeł Czerwonka, który skorzystał trochę z tego, że drużyna Wel Dąbrówno pauzowała w tej kolejce, no i to Orzeł wskoczył na to pierwsze miejsce, no i pewnie będzie chciał się na tym, na tej pierwszej pozycji utrzymać jak najdłużej.
I ostatnia grupa B-klasy na czele Żak Jamielnik, który jednak w tej serii spotkań tylko zremisował i wykorzystał to U K S Mały Jeziora, który zrównał się punktami z Żakiem, ale tylko jeden punkt traci do nich Drewnek z Sampława, więc no bardzo wyrównana stawka i ciekawie się zapowiada ta walka o awans do A-klasy właśnie w tej grupie B-klasowej. Klasyfikacja strzelców B-klasy. W pierwszej grupie na czele Mariusz Libucki trzynaście bramek, w drugiej grupie Daniel Baran dwadzieścia dwie bramki. Trzecia grupa Michał Romańczuk, który czternastokrotnie pokonywał bramkarza rywali, no i w czwartej grupie na czele nieprzerwanie od kilkudziesięciu, od kilku kolejek Jarosław Skonieczka, który siedemnaście bramek ma na swoim koncie. Multimedia z B-klasy. Zaczniemy od spotkania Czarni Małdyty U K S Junior Świątki i tu bramka Arkadiusza Jurkiewicza z tego meczu z rzutu karnego dla drużyny ze Świątek. Jak już wspominaliśmy, U K S wygrał to spotkanie na wyjeździe cztery do zera. Jedna z dwudziestu czterech bramek ze spotkania Dąb Kadyny Warmia Elbląg. Fajne zachowanie się jednego z zawodnika z Kadyn i no, pewne umieszczenie piłki w bramce. Tych goli trochę w tym meczu było, więc no, jeszcze raz wielkie gratulacje dla drużyny z Kadyn. I spotkanie P F T Drewnek Sampława Welbratian i kapitalna bramka Jakuba Lędzionowskiego z tego meczu. Zobaczcie, jak on przymierzył z dystansu zewnętrzną częścią stopy, piłka tak odchodziła od bramkarza, no i tak naprawdę golkiper przeciwników no był bezradny w tej sytuacji. Naprawdę jedna z piękniejszych bramek, jaka padła, myślę, w tym sezonie na klasowych boiskach. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o multimedia, ale teraz czas na rozmowę z naszym gościem. Dzisiaj tym gościem jest Paweł Brzeziński, jest to prezes klubu Dąb Kadyny, więc na pewno porozmawiamy o tej ostatniej kolejce i o tym wysokim zwycięstwie drużyny z Kadyn. Cześć Paweł, powiedz nam, jakie to uczucie jest wygrać spotkanie dwadzieścia cztery do zera, bo taki wynik wy jako Dąb Kadyny osiągnęliście w ostatniej kolejce, a to wynik jest no zupełnie niespotykany nie tylko na piłkarskich boiskach, ale także chyba na tafli hokejowej.
No tak, no, dzień dobry, witam wszystkich ludzi kochających piłkę nożną na wstępie. Jaki to jest, jakie to jest uczucie? No, na pewno przyjemne, na pewno przyjemne, jak się wygrywa. Ja tu może od razu powiem w ten sposób, że jak budowaliśmy drużynę, to też przegrywaliśmy wysoko i znam to uczucie jakby z drugiej strony, nie? Jak to jest przegrać tak wysoko, znaczy tak wysoko może nie przegrywaliśmy, ale były, zdarzały się przypadki jedenaście, tam dwanaście do jednego czy tam do zera i wiem, co czuła ta drużyna, drużyna przeciwna. Tutaj akurat wiedzieliśmy, że chłopaki przyjechali w jedenastu, Mamy silną teraz naprawdę drużynę, mocną. I nawet jak strzelaliśmy te bramki, widziałem, jak zawodnicy strzelali bramki, to nie fetowali ich tak mocno, nie cieszyli się mocno, bo no tak jakby wiedzieli, że to jest taka formalność i, i kurczę, no i taki żal był tych zawodników <laughs> drużyny przeciwnej. Ja sam zresztą po, po, po tym meczu wszedłem do szatni y, drużyny Warmii Elbląg i podziękowałem im za to, że, że byli z nami, że grali, że wytrzymali, że, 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 że dociągnęli do końca ten mecz, bo naprawdę to wyglądało y, strasznie, kurczę. Co, co akcja, bramka i, i no i tak to było. No i pogratulowałem im tego w ogóle, że są, że, że coś robią dla piłki, że budują. Powiedziałem, że też kiedyś przegrywaliśmy tak, żeby się nie załamywali. I fajnie, że, że w ogóle, że, że jest taka drużyna, <laughs> że, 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 że się chcą bawić też, nie?
No chyba nie muszę ciebie pytać o to, jaki jest wasz cel na ten sezon, patrząc po tabeli, no to chyba potwierdzisz, że ten cel no to jest tylko i wyłącznie awans do wyższej klasy rozgrywkowej.
Tak, tak. To nie ukrywamy tego, mówimy o tym głośno, że, że budujemy drużynę na awans. Chcieliśmy to zrobić już w poprzednim sezonie, bo tak naprawdę drużynę taką mocną zaczęliśmy budować od połowy sezonu. Drugą rundę wygraliśmy całą i zabrakło nam tam zaledwie dwóch punktów. Po prostu drużyna z Bynowa, Łukta tak jakby była poza zasięgiem, a drużyna z Bynowa wygrywała to, co miała wygrywać. Ograliśmy Łuktę, ograliśmy Bynowo, ale niestety zabrakło nam dwóch punktów i taki jakby sezon mamy troszeczkę do tyłu, ale tak, tak, to jest nasz cel. Chcemy awansować, chcemy zrobić silną drużynę A-klasy, a co dalej, to czas pokaże. O tak.
No właśnie, czy ty jakby nie boisz się tego, że w pewnym momencie może gdzieś tam zabraknąć w jakimś spotkaniu na przykład koncentracji, bo na razie te wasze zwycięstwa są no, w większości bardzo okazałe. Widać, że no, nie, oczywiście nie uwieńczając niczym waszym rywalom, ale że jesteście gdzieś tam no, zdecydowanie najmocniejszą drużyną w tej klasie rozgrywkowej.
No, jeżeli chodzi o koncentrację, to był jeden taki mecz, z Zalewem Frombork graliśmy i tam był bardzo, było bardzo ciekawe spotkanie. Przegrywaliśmy trzy jeden już, trzy jeden i już myślałem, że będzie pierwsza porażka w tym sezonie. I tu właśnie zabrakło tej koncentracji troszeczkę, trochę nerwowości. Pierwszy raz drużyna była pod taką presją, że przegrywa, zawsze wygrywaliśmy na początku i nie, nie było presji żadnej, spokój, opanowanie, robiliśmy swoje. A tutaj okazało się, że Zalew się tak fajnie nastawił na, na, na nas. Zresztą wszystkie drużyny się nastawiają tak mocno na, na nasz zespół.
Drugą, remis do przerwy, druga połowa się zaczęła, jeden karny, drugi karny dla Zalewu i jeden trzy. No ale tutaj mamy takie szczęście, że mamy w drużynie Daniela Barana, który wtedy cztery bramki strzelił w doliczonym czasie gry karny jeszcze. No i wygraliśmy te zawody. Wygraliśmy te zawody i naprawdę taki, taki zimny prysznic troszeczkę był, ale, ale takie zawody też są potrzebne, tak? Też są potrzebne.
Mhm. A zdradź trochę uroków tego prezesowania w takim B-klasowym klubie. Jak to z twojej perspektywy wygląda? Czym, za co ty jesteś w takim, w tym klubie odpowiedzialny, a co zrzucasz, nie wiem, na jakieś inne osoby w klubie? Jak to wygląda odnośnie tej prezesury w B-klasowym klubie?
To znaczy, <clears throat> ja zaczynałem prezesurę cztery lata temu. Sędziowałem dwadzieścia lat w piłkę nożną, to taka ciekawostka, pewnie tam ludzie wiedzą o tym. No i w pewnym momencie trzeba było coś zmienić w swoim życiu i zacząłem być tym prezesem. Myślałem, że będzie łatwo, że, że człowiek sędziował, obracał się w środowisku piłkarskim fajnie, zna dużo ludzi, <clears throat> widział pewne tematy, pewne rzeczy. Ale niestety ciężko było, ciężko było. Na początku, jak ja przejmowałem prezesurę, to drużyna awansowała do okręgówki. No i yy, jak wiadomo, okręgówka to już nie są fundusze takie jak w B-klasie czy w A-klasie i trzeba było szukać, szukać funduszy. No i było bardzo ciężko, bardzo ciężko było. Drużyna nawet była yy, wiceliderem w pewnym momencie, no ale co, cóż, zabrakło tych funduszy i trzeba było drużynę wycofać. Tutaj było dużo oto szumu, że kurczę, jest drużyna, awansowała, no ale nie mieliśmy właśnie tutaj w B-klasie, trzeba było mieć boisko, infrastrukturę troszeczkę inną, lepszą, przygotowaną, <clears throat> pozyskiwać sponsorów w takich Kadynach, gdzie my jesteśmy najbardziej wysunięci, tak jakby o, najdalej od do wszystkich mamy. No jest ciężko, ciężko było, ciężko było tych sponsorów pozyskiwać, yy, jakieś tam firmy wspierające klub. No i, no i co? No i wycofaliśmy drużynę, jeżeli jest wycofanie, to od razu dwie klasy niżej i później ciężko było zbudować tą B-klasę, od B-klasy, ciężko było pozyskiwać nowych zawodników. Yy, no na mojej głowie było bardzo dużo, bardzo dużo. No ale cóż, nie będziemy mówić o tym, co było. Przetrwałem to jakoś. Znaleźli się ludzie, którzy kiedyś grali w Dębie Kadyny. No i stwierdzili, że trzeba, trzeba coś robić, trzeba pomóc, trzeba wrócić do dobrych czasów. No i zaczęliśmy, zaczęło się, fajnych zawodników pozysk- pozyskaliśmy, fajnych, kurczę, firmy wspierające fajne się znalazły. No i naprawdę jest atmosfera fajna, super. Jakoś, jakoś to, jakoś, jakoś to będzie i myślę, że, że ku, ku lepszemu cały czas idziemy.
Właśnie, czy jest jakiś taki długoterminowy plan na to, gdzie ten Dąb miałby się znaleźć, nie wiem, za trzy, cztery, pięć lat, czy żyjecie jakby z roku na rok i chcecie tak z tej perspektywy tylko patrzeć na razie na te rozgrywki?
Wiadomo, że jeżeli chodzi o, o sport, o ambicje, to chcieli, chciałoby się jak, jak najdalej, ale tutaj najpierw zadanie jest takie, mm, zrobić, tak jak wstępnie wspomniałem, silną drużynę stworzyć A-klasy yy, i co najważniejsze, infrastruktura, bo jeżeli nie masz infrastruktury, to, to nie masz o czym marzyć, że, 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 że sobie gdzieś tam o czwartej lidze, okręgówce nawet już jest problem, bo <clears throat> jak była okręgówka, to też mieliśmy warunkowo boisko dopuszczone, boisko jest gminne. Tutaj jeszcze, żeby mamy bardzo duże problemy, jeżeli chodzi o konserwatora zabytków, bo Kadyny są tak jakby podlegają pod konserwatora zabytków i nie możemy nic zrobić. Nie możemy zrobić jakiegoś pomieszczenia dodatkowego na sprzęt, nie możemy zwykłego płotku ogrodzeniowego zrobić bez zgody konserwatora, tak? Dlatego <clears throat> na tą chwilę jest, chcemy do A-klasy wejść, pobawić się troszeczkę i zobaczyć, co to będzie dalej, tak? Jak to, jak to, jak to, kurczę, jak warunki pozwolą na to, czy ten konserwator, konserwator w końcu pozwoli nam coś zrobić. Do gminy byśmy musieli się też uśmiechać, gmina też musi nam pomagać, chociaż nie powiem, pomaga nam też fajnie. No i, no i na, na tą chwilę to jest tak, nie ma takich jakichś planów za pięć lat.
Mhm.
Na pewno chcielibyśmy poprawić murawę, boisko, stan, stan placu gry. To jest, to jest priorytet.
A czy jak środowisko w Kadynach jakby wspiera tą waszą drużynę? Czy oni gdzieś tam na co dzień, jest to życie tą piłką nożną, tą waszą drużyną? Jak to wygląda od tej perspektywy?
E, tak, tak. Tutaj środowisko lokalne bardzo nas wspiera. E, takim przykładem jest to, że na przykład pikniki sport, piknik sportowy robimy raz w roku i bardzo aktywnie tutaj mieszkańcy Kadyn są z nami, uczestniczą w tym. <clears throat> Na meczach, na meczach są zawsze, zawsze nam podziękują tam zawodnikom. No, wspierają nas też tam jakimiś, kurczę, różnymi finansami, jakimiś pomocą, obojętnie jaką, kurczę. No naprawdę jest, naprawdę jest fajnie, fajnie. Tutaj ludzie potrzebują tego. Tutaj jeszcze chciałbym wspomnieć, że mamy drużyny młodzieżowe dodatkowo, nie tylko seniorskie, bo rozmawiamy tu o seniorach, a mamy drużyny, mamy trampkarza, mamy juniora, którego przesunęliśmy do tej, do tej ligi wojewódzkiej. Chcieliśmy, żeby te, zwiększyć poziom tych zawodników, ich <clears throat> grania. Mieli już występy zawodnicy w, w seniorach, w pucharze grali i to, i to fajnie się układa. I tutaj rodzice też pomagają dużo, tak? Rodzice się angażują, stworzyliśmy tam rady rodziców i kurczę, fajnie to wygląda. No, fajnie to wygląda.
To już tak powoli zmierzając do końca, powiedz, czego możemy Tobie jako prezesowi klubu Dąb Kadyny życzyć no, na ten najbliższy sezon, czy na te najbliższe lata przyszłe?
To znaczy, jeżeli chodzi o życzenia dla mnie, no to ja tutaj chciałem powiedzieć, że nie, to, to nie są życzenia dla mnie, tylko dla, dla całego zarządu, dla całego klubu, tak? Bo ja jestem cząstką tylko tego, co tutaj robimy. Teraz powiększyliśmy zarząd do pięciu osób i co możemy sobie życzyć? Chcielibyśmy, żeby spełniły się nasze zamierzone cele, to co wcześniej wspomniałem, awans do A-klasy, stworzenie silnej drużyny, utrzymanie zawodników tych, co mamy tutaj fajnych, no i murawa boiska, tak, murawa boiska. I bardzo chciałbym, żeby grupy młodzieżowe też zaczęły się rozwijać i żeby mogły później wspierać tak jakby seniorskie drużyny w przyszłości, tak. To, to tak pokrótce tylko. I sportowego szczęścia, sportowego szczęścia.
No to tego życzymy, gratulujemy tych, tego, jak na razie się wasz klub prezentuje w tych ligowych rozgrywkach. No i tobie gratulujemy, bo wiem, że też były u was kolejne wybory, no i z tego, co wydaje mi się, to udało się, tak, na kolejną kadencję jeszcze się tutaj, że zostałeś wybrany.
No tak, tak, tak się stało. Zarząd powiększony, ja zostałem jako prezes. No myślę, że swoim tym doświadczeniem dotychczasowym yy, wspomogę klub yy, mocno i, i może za dwa lata ktoś przejmie stery już. No nie wiem, to zobaczymy, to jest, to jest taka przyszłość, yy, wiadomo, nie? Mamy takie czasy tu pandemiczne, nie wiadomo, co się wydarzy jeszcze. No, no nic, chciałbym, żeby było jak najlepiej i, i będziemy razem współpracować i dbać o ten klub. O tak.
Super, to dziękuję Ci jeszcze raz za rozmowę.
Dziękuję bardzo i pozdrawiam wszystkich.
I to wszystko, co mieliśmy przygotowane, jeżeli chodzi o tą kolejkę klasowych rozgrywek. Dziękuję jeszcze raz za wszystkie nadesłane do mnie materiały. No i przypominamy jeszcze, że jest także możliwość, żeby wysłać nam jeszcze jakieś klubowe gadżety. Tu miejsce na naszej ściance na pewno się jeszcze znajdzie, a od wszystkich klubów jeszcze takich gadżetów nie otrzymaliśmy, więc jeżeli jakiś klub ma takie gadżety i zechciałby nam je przysłać, to na pewno z chęcią je przyjmiemy i udekorujemy nimi nasze studio. A my widzimy się za tydzień. Do zobaczenia.